Kolejny dzień, kolejne emocje i kolejne atrakcje przygotowane dla naszych finalistek. Gościmy dzisiaj w dawnym sanatorium milicyjnym w Nałęczowie. Sprawdźmy zatem, jak panie spędziły ten dzień. Doroto, jak się czujesz w dość surowych wnętrzach tego hotelu?
Mam wrażenie, że ten hotel nawiązuje do architektury Le Corbusier. Podoba mi się, że ten hotel nie został wymuskany, że możemy tutaj znaleźć ślady surowości. W ogóle to jest nawiązanie do neoplastycyzmu. Takie jest moje odczucie, te kolory, poszukiwanie równowagi wnętrz, równowagi całej przestrzeni.
Było super. Przede wszystkim te wyjazdy samochodzikami, te osoby, które mijaliśmy tutaj, kuracjuszy, którzy do nas kiwali, przyjęli nas też bardzo serdecznie w tych kapelusikach, po prostu to było cudowne. Jak w innym świecie, jak w bajeczce. I w ogóle no, przepiękne miejsce, przepiękne ogrody, przepiękne budowle. Bardzo się podobało. Hotel oczywiście też. Chętnie bym tutaj wróciła, ale tak rekreacyjnie, żeby się przejść po tym parku i nabrać tej wody, miłości.
Tiens dzisiaj gości na spotkaniu drugiej edycji już Kwiatu Dojrzałości. Należałoby pewnie zastanowić się, dlaczego tu jesteśmy. Odpowiedź jest tylko jedna. Profil naszej firmy idealnie wpasowywuje się w charakter tego projektu. Kwiat Dojrzałości, osoby, kobiety dojrzałe, mądre. To są kobiety, które mają już pewnego rodzaju świadomość i wiedzą, czego im potrzeba. Piękno zewnętrzne zawsze należy wspierać od środka i tutaj pojawiamy się my. Organizm sam sobie poradzi z większością przypadłości pod warunkiem, że jest doskonale odżywiony, stąd nasza działka suplementacja, którą polecamy i zalecamy wszystkim. Mamy doświadczenie dosyć długie, 30 lat, w trakcie których łączymy naturalną medycynę z najnowocześniejszą biotechnologią, a naszym głównym motto i naszym głównym przekazem jest krótkie zdanie: jesteś tym, co jesz.
To jest niesamowite, że w tym miejscu jestem dzisiaj jako partner, a rok temu prywatnie jako uczestniczka. Sam projekt był niesamowitym sukcesem wtedy. Zaintrygował masę obserwujących mnie przyjaciół, no i przede wszystkim zaintrygował firmę, w której pracuję. A firma promuje zdrowie i pomaga utrzymać świetną kondycję.
Jesteśmy po warsztatach z marką Tiens. Jest ze mną najstarsza uczestniczka wydarzenia, Mary. Opowiedz o wrażeniach z tego spotkania.
No wiesz co, jestem bardzo zadowolona z tego. Dlaczego? Dlatego, że ta pani lekarka, która była, opowiadała o bardzo ważnych rzeczach. Mi się wydawało, że ja to wszystko już znam, ale ona opowiedziała o takich rzeczach, które ja dokładnie nie znała i dla mnie to było bardzo ważne. W ogóle taka atmosfera, że zachęcania do tego, żeby każda dziewczyna już w naszym takim solidnym wieku myślała o siebie najpierw, że jak ty siebie nie lubisz, to ciebie nikt nie lubi. I to jest prawda.